Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na wojnie. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu QR. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Pierwej na samym wstępie muszę przypomnieć, że jakiś czas temu walczyliśmy z tsunami. To jest ta walka, w której w zeszłym tygodniu napisałem, że butne typki i odezwała się do mnie Paulina z tsunami, przywódczyni, może, nie wiem, może to tajfunka jest. I tu ja szczerze muszę uklęknąć na lewe kolanko, ściągnąć kapelusz, schylić głowę do dołu i bić się w pierś, bo po prostu najnormalniej w świecie pomyliłem sojusze. Faktycznie z tsunami też walczyliśmy, ale oni się zachowywali wzorowo, są bardzo fajnym sojuszem. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć, kurczę, żeby im zadośćuczynić trochę to, co napisałem o poprzedniej. Chociaż na końcu powiedziałem oczywiście, że walczyli fajnie tym razem, ale no to ewidentnie mój błąd w krótkim odstępie czasu, prawdopodobnie sojusz przed, albo walkę przed, albo walkę po właśnie pomiędzy tymi butnymi typkami a nami. Tydzień wcześniej, tydzień później była walka z tsunami i ja, mówiąc krótko, popierdzieliłem sojusze, więc tu, Paulino, dziękuję, że się ze mną skontaktowałaś. Cały sojusz po kolei, wszystkich 30. Mamy 30? Tak, wszystkich 30 sojuszników Pauliny. Najmocniej przepraszam i zapamiętajcie, tsunami, będą mieli wolne miejsca, atakujcie do nich, bardzo fajny sojusz, z odrobiną sarkazmu, potrafi się zachować po wygranej, potrafi się zachować po przegranej. No ogólnie polecam tego Allegrowicza. <laughs> Tyle tytułem wstępu, jedyne co mogę zrobić. Pozdrawiam Was serdecznie, tsunami. Na wojnie. Ta wojna będzie trudna. A skąd to wiem? Ano stąd, że jesteśmy po serii dosyć dobrej, wygranych. A co za tym idzie, nasz przeciwnik coraz mocniejszy, bo i my coraz mocniejsi. I trzeba było w końcu trafić na kogoś, kogo nie ogarniemy. I to jest ktoś, kogo nie ogarniemy. Zdecydowanie ruska drużyna. Dobrze dopompowana. Jak widać. <laughs> Chociaż są też 5400 i 5200, więc może nie aż tak mocno. No ale dobrze, my spróbujmy sobie tutaj zaatakować gdziekolwiek. Na szybko zobaczmy. Minus 40 ataku, regenerują, cuda na kiju robią, leczą, walą, wskrzeszają. Mamy tu pełen komplet umiejętności. To my zrobimy sobie tak, a damy sobie Luigiego, niech się chłop wyszaleje.
Właściwie Diohan mam od jakiegoś czasu, od ostatniej wymiany i jeszcze jej nigdy w życiu nie użyłem, nawet w testach, więc ciekawe, jak sobie poradzi. Dam ją, żeby zobaczyć, czy nadaje się na przełamanie, choć wiem, że tak. Ale lekarzy mam dużo, choć to nie jest zwykły lekarz. Dajmy blokowanie leczenia i dajmy żółtą snajperkę, czyli naszego niezastąpionego Johna. I coś jeszcze bym dał. Ale co? A kto tu jest niebieski? Może damy... O, sówka niebieska. No to zajebiście. To akurat na sówkę damy sobie strażnika, niestety nie kreskówkę. No dobra. To co? W ten sposób ciśniemy? Ciśniemy. Nawet oddział pod Luigi pasuje. Super. O, chłopaki wsiedli na nas. Bo do tej pory to mieli chyba jeszcze z 70 ataków. To tak, mamy żółtego. Mamy fioletowego. I tu też mamy fioletowego. Niestety nie mamy czerwonego. Ale zrobimy nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie. Może tak zrobimy. Aj! Uciekł mi fiolet. Niedobrze. Ale tak uciekł, nie uciekł. Dobra jest. Misiek, który zacznie swój taniec pogo. Za chwilę strzeli mnie ta żółta raszpla, co mi się wcale nie podoba, ale na razie zrobimy tak. Tak i tak. O właśnie. I to jest niedobrze, że niestety żółta mnie trafi. Ale sówka sama się elegancko załatwiła. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak. Tu jest plan, który przewiduje pewien ruch. No właśnie. I co ten ruch miałby uczynić? Czy tego fisia misia? Czy tą pannę jednak i gdzieś tam uciekać? Co tu robić? Tak dużo możliwości. Ile ty, misiu, masz kolorowy? Pewnie na 1500 to ja ci nie strzelę. Dobra. Strzelimy tu, będziemy liczyli, że tamten nikogo nie wskrzesi. Ach, tutaj też widzę. Nie pykło. <laughs> Nie, tu już chyba nie powalczymy. Chociaż może jeszcze troszkę. Tak, powalczyłbym gdyby. Jeszcze niech mi wskrzesi tamtego jednego, to w ogóle będzie. <laughs> Co za po prostu wariactwo. Nie sądziłem. Zobaczcie, miałem na końcówce miałem Annę.
Ech. A tu nie dosyć, że wszystkich mi uzdrowiło praktycznie na maksa. Na szczęście pudło. To jeszcze mi sowę odrodziło. No teraz to ja już tutaj kompletnie nic nie zrobię. To mogę sobie tylko ich tak bomcać z lekka. Chęci do grania nie ma w narodzie, no ale coś trzeba zrobić. Dobra, dajmy czerwonego. Zobaczymy, jak to pyknie. Czy w ogóle to pyknie, czy nie pyknie. Lecimy sobie na turbo dzbana jakiegoś. 6500. No, czekajcie, dajmy tu. Dajmy tu. Pięknie, pięknie, pięknie. Ale nie tego chcieliśmy. Dwie sowy, dwa gobliny i pani unikaczka. Już pierwsza odpaliła. Wzmocniła wszystko, co miała do wzmocnienia. A my jej to... Sprawdzałem, czy to się kumuluje i owszem, kumuluje się. No dobra, leć, małpo, leć. Małpo ludzie. No i teraz już sówki podpalają elegancko. Ile ja mam minusu? 25. To nie ma tragedii, ale teraz oni jeszcze o... Sowa tu swoje zrobiła. No i moja naładowana prawie, że... Cie. Pięknie. A, jeszcze same pudła, tak? Niezależnie. Druga sowa. Druga sowa kryzysowa. Ile oni jeszcze będą mieli tego bezterminowego dziadostwa? Chlaśnie teraz dosyć mocno, ale nie zachlasta. No dobra, wykańczajmy, co mamy do wykończenia. Nie czekajmy.
Liczmy, że kolor podejdzie. Nawet nie komentuję już tych wydarzeń, które się tutaj za moimi plecami nieomalże odbywają. Tak, to jest taka wojna, że tu trzeba wdupić. Mocny skład, ale nieźle poszło. Dobra, dawajcie tego. Pana Fioleta. Raz, dwa. Skoro tak, to też weźmiemy 3 i 4. I czerwony Hohen. Chyba że niebieski jest atakujący. Jest atakujący niebieski i to po 400, więc damy sobie dla fanu naszą strażniczkę, tudzież naszego strażnika. Strasznie wymieszany skład, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Coś obawiam się, że tu nawet do 5000 nie dojdziemy. Tak może się wydarzyć. No ale co z tego, trudno się mówi. I idzie się dalej. Tak, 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 tak. No to my sobie damy tutaj jeszcze. Zielonego niestety nie mamy. Ten świrek już odpalił. I tu wszystkim zrobi dobrze i no nie mnie. Na razie jeszcze damy tak, zobaczymy, co nam się tu ułoży. Damy temu, żeby tam... Tylko niech niebieska nie odpala, bardzo proszę. Ok. Tu coś chlasło, ale nie spasło. Tu miejmy nadzieję, że oczyścimy tych wariatów. Bardzo dobrze. Tu dałbym tak. I tu dałbym tak. I co tu się wydarzy? Niech się lepiej nic nie wydarzy. Jest całkiem miło. Właściwie to było miło, póki się nie skończyło. Tam się trucie leci. Niestety niebieska jest, a tu już poschodziły ze mnie dynksy różne. Dlatego ona mnie walnęła i dlatego ten też mnie walnął. Ale na szczęście ten się wafel odrodził. Więc strzelimy tutaj.
Co my możemy? Możemy jeszcze pójść czerwonym i liczyć, że on tam trochę uszkodzi tego misia pysia, który i tak nie odpali. Ta niestety odpaliła i zabiła mi <laughs> wszystkich, mi zabiło. Tego się nie spodziewałem. Tak właśnie. Taka to oto wojna. Dobra, 3 do tyłu. No ale my się nie poddajemy. Lecimy sobie dalej. Weźmiemy sobie tego, bo też jest uturbiony mocno. A damy sobie tak, damy sobie tak, damy sobie tak. I damy sobie jeszcze... Co byśmy sobie jeszcze dali? Właściwie to nie wiem. Nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu, nie mam pomysłu, dlatego zrobię sobie tak i zrobię sobie jeszcze jakiegoś żółtego może. A dajmy sobie tego, pokombinujmy dzisiaj. A co? Skoro i tak wojna w plecy, to przynajmniej można się pobawić. Taka zabawa będzie. Fioletowy żółty zejdzie. Fioletowego nawet dużo, więc dobrze. Najpierw dam tutaj, zanim odpalę fioleta. Może mi wejdzie żółty, co byłoby całkiem przyzwoite. Okej, ale nie w niego i nie teraz. To nie był dobry moment, kiedy ten żółty miał wejść. Chociaż na szczęście jeszcze chyba będzie działała prowokacja na Ludwiku. Więc misiek nam tu nie za bardzo przeszkodził. Ale my zrobimy to. Aha, ale nie możemy w tej chwili odpalić. Czy właściwie to byśmy mogli, no ale zobaczymy. Na razie dajmy sobie tak. Od tego zacznijmy. Powtórzmy sobie tym dzbanem. Ludwika mógłbym zrobić, bo tylko prowokacja mi nie zadziała, co nie będzie takie najgorsze w tym przypadku, wypadku. No dobra, ale poczekamy. Ile tur? Jeszcze 4. Myślę, że z palcem możemy sobie tutaj pobawić się. No dawaj. Nie będziemy się opierali. Jeszcze ciebie. No niestety fiolet nie dał rady. Ale ona też chyba nie za bardzo da radę. Cokolwiek. Nasza misia pysia. No właśnie. Tak jak się spodziewałem.
Poszło lepiej niż myślałem. No dobra, lecimy dalej. Dodajmy tego prowokatorka kolejnego. Ściąganie prowokacji. Tu bym sobie może dał, a właściwie to nie, to dałbym Evelyn i dałbym Ross i dałbym. Co ja bym tu dał? Dobra, dałbym sobie to. To coś. Jeszcze jakiś dwóch bym potrzebował. Dajmy sobie żółtego i dajmy sobie... Tu jest leczenie, tu jest Ross. Mi się też jakiś żółty przydał może. Nie wiem, królik? Serio? Nie. A dajmy tego wariata, on tam bardziej liże niż bije, ale może akurat dobrze poliże. Zobaczymy. Żółty, zielony, czerwony. Zielonego nie ma, żółtego nie ma, czerwony jest. Ale to nie jest ilość czerwonego, która by mi cokolwiek zmieniła. Tym bardziej, że mój czerwony kompletnie nie atakuje. Żółty, zielony nie podszedł. Tu się zaraz wafel... Nie, to już jest mocno w dupę będzie. Tak coś czuję, że my tu nie zaszalejemy. No ale dobra, lecimy tak i tak. Bo się zielony pokazał. W ilości wątłej wprawdzie. No ale lepszy rys niż nic, więc... Są tu trzy klocki, tam trzy klocki, może jeszcze tu coś wpadnie. O, ale tu niestety wejdzie też Goblinos. Tam mamy osłabienie wszystkiego, co by można było osłabić. I to się nie zmieni. Ojej, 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 ojej. Jeszcze mnie tu menda siepła. Nic nie wymyślimy mądrego. A czemu? Co tu się wydarzyło? Odbija. Prowokacja. Nie wiem, chyba że nie trafiłem. Jestem zaskoczony, że mi tam coś nie pykło. Ściągnięcie mianowicie z postaci gaci. <laughs> Ściągnięcie gaci z postaci. Tak właśnie to. Zero!
Tak, tak się właśnie robi zera na takich misiach. Dawno zera nie było. Dobra, jedziemy jeszcze raz z wariatem. A teraz pójdziemy inaczej. Teraz pójdziemy <laughs> monokolorem, którego dawno żeśmy nie widzieli w moim wykonaniu. Ale przyda się taki monokolor zobaczyć, bo why not? Czemu nie? Może nie będzie zera. O, i jest żółty, zobaczcie. Ciach. Wprawdzie nie ma żółtego tam, gdzie byśmy chcieli. Czyli nie ma żółtego. No nie ładuj gnojka aż tak bardzo. No ale dobra, to weźmy sobie teraz tak. Cokolwiek by, bo chodzi nam o to, żeby właśnie ta postać ściągnęła kontrę. Ty, no po prostu są jaja jakieś. Nie wiem, od kogo tu zacząć, kogo tu bić i jak tu bić. Dobra, spróbujmy tak. Spróbujmy tak. Tylko niech się żółtego więcej właśnie pokaże. Dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, fantastycznie. I świetnie. No tak, ale oni się odradzają. Co za gamonie po prostu jedne paskudne. Nie znoszę ich. Tych odradzających się wafli, którzy i tak we mnie walą potem. Nie ma ich jak pokonać. Bezczelnie dodam. Jeszcze jak umarł, to jeszcze motyl z niego zszedł. W ogóle to jest skandal nad skandale. Dlaczego motyl z niego zszedł, skoro on nie powinien z niego schodzić? Uff. Jeszcze się leczy. Jak ta gra mnie tutaj oszukuje, robi mnie w balona, to jest po prostu nieprawdopodobne. Dobra, lecimy tak. Mogłem zrobić diamencik, ale nie chciałem, gdyż przeczucie miałem, że tu wyjdzie coś innego. No dobra, to mnie wprawdzie sieknie, ale właściwie nie tyle sieknie, ile się tam podleczy. Ale się nie podleczy, bo mam motylki, które są cudowne. Cudowne motylki mam tam. O! <laughs> I proszę, jak ładnie mono weszło. No czasami jednak Takie mono nie jest najgorszym rozwiązaniem, no ale to też trzeba mieć farta, żeby akurat dobrze klocki się złożyły na dłuższą metę. Tak naprawdę trzeba mieć teraz 5 turbo fajnych zespołów. Ja mam jeden, może dwa, a reszta to jest taka sobie. No na składy w tej chwili 6,5 tysiąca. Pójść czymś marnym to nie ma szansy. Zwłaszcza, że te postacie, jak już pokazywałem w niektórych filmach, potrafią mieć i po 3,5 tysiąca HP w podstawie. Czyli jak są zdublowane i z minionami, można dojść do 10 tysięcy HP. No to biorąc pod uwagę, że taka zwykła postać jest w stanie zadać 600-700 obrażeń, to zobaczcie, trzeba by kilkanaście razy stłuc ją, żeby pokonać. A weźmy pod uwagę, że tamta walnie dwa razy i nas nie ma. No więc, no słuchajcie, dobrze jest. Ja mam nadzieję, że przekroczymy 5000, choć wątpię, ale jest szansa. Na pewno nie dogonimy naszych przeciwników, którzy jeszcze mają 16 ataków, a 1000 punktów, prawie więcej od nas 800. <clears throat> Więc czarna dupa. Ale dobra wiadomość jest taka, że skrzynkę i tak odbierzemy. Do zobaczenia za chwilę. Wojna przegrana z Kretesem. Ponad 1000 punktów w plecy. No ale tego należało się spodziewać. Zobaczmy, jak to wyglądało. Tu jest skrzyneczka, do której za chwilę zajrzymy, ale sądząc po tym, co dostają moi współtowarzysze, to oni wyciągnęli wszystko, co <laughs> najlepsze z tych skrzynek i dla mnie mogło już niewiele zostać, chociaż ostatnie skrzynki były turbodziadowskie, więc na dwoje babka wróżyła. Najlepsi atakujący. No proszę, tutaj czerwono. Ja nawet nie wiem, ile punktów mam, ale chyba ze 100. 153, szał na wsi, a dół przepięknie niebieski. No ale tak, to byli mocni zawodnicy, nie ma co mówić, byli dla nas dużo, dużo, dużo za mocni. Ja widzę, że się ostałem jako, chciałem powiedzieć, jeden z ostatnich, ale to by nie była prawda. Ale przejdźmy do naszej skrzyneczki. To jeszcze tylko widzę, że na końcu na sośnie 0 punktów zrobili na polarnym dzikusie, więc też fajnie, ta końcówka im nie szła, ale nam nie szła <laughs> 10 razy bardziej. Dobra, mniejsza z tym. Zobaczmy. Huh. No tak, tak jak powiedziałem, i dupa i kamieni kupa. Nic tutaj ciekawego. 156 reset. Kluczy dostaję po prostu całą masę, praktycznie z każdej reklamy dostaję klucz w tej chwili. Z tych kluczy oczywiście nic nie wpada. No cóż, mogę rzec. Skrzynka wojenna jaka jest, każdy widzi. I tym nieoptymistycznym akcentem życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego południa. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej.
Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad 200 klubów w 20 krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.